Bitcoin siedemdziesiąt jeden dwieście, Ethereum pompuje, piąta czterdzieści pięć czasu polskiego. Sieć B N B Greenfield będzie przechodzić hard fork. Oraichain nawiązuje współpracę z DAODAO, a Theta Network ogłasza wprowadzenie Edge Cloud Volume jeden. Na ostatnim materiale mówiłem o Multibit, który wprowadził mostek umożliwiający płynny transfer tokenów B R C dwadzieścia do Ethereum i gdy publikowałem dla Was te informacje, Mubi był już na czterdziestoprocentowym wzroście. A do tego momentu ten wzrost się jeszcze bardziej przemnożył, bo aż do osiemdziesięciu dwóch procent, gdzie nadal utrzymuje swoje ponad pięćdziesięcioprocentowe wzrosty. Mówiłem także o tokenie Immutable, który nawiązał współpracę z G A M trzy S G G. I gdy o tym mówiliśmy, wzrostu na tym tokenie jeszcze nie było, a taki ośmioprocentowy wzrost pojawił się dopiero po dwóch dniach i piętnastu godzinach i faktycznie token wzrósł ponad osiem procent i nadal utrzymuje ponad pięcioprocentowe wzrosty. Należy zawsze zwracać uwagę na dane on-chain i to, co dzieje się zakulisowo, po to, żebyśmy mogli uprzedzić takie nagłe tąpnięcia bitcoina, jak na przykład w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego czy listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ale do czasu, gdy nie dzieje się nic nadzwyczajnego, gdy nie ma znaczących przelewów bitcoinów na giełdy lub ogromnej ekscytacji na rynkach, to wydaje się, że powinniśmy skupiać się właśnie na spekulacji pod altcoiny. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne dla Was, to jest kanał Julian Crypto, a te materiały nagrywam po to, żebyście mieli szerszą perspektywę na to, co dzieje się i co może się zadziać na rynku. A więc zaczynamy od Theta, która ogłosiła wprowadzenie Edge Cloud Volume jeden, zwiększając przetwarzanie G P U dla zadań związanych ze sztuczną inteligencją, wideo i grami na zdecentralizowanej platformie. Od czasu opublikowania tej informacji token Theta do ceny Bitcoina zyskał ponad siedem procent i nadal utrzymuje około pięcioprocentowe wzrosty. Edge Cloud Volume jeden jest oferowany w przystępnej cenie, jest to moc obliczeniowa do zadań A I, która wykorzystuje zdecentralizowaną sieć Theta. Od pierwszego maja programiści będą mieć dostęp do narzędzi do rozwoju sztucznej inteligencji, w tym wsparcie dla popularnych modeli A I i Jupyter Notebook z możliwością interakcji społecznościowej. A do dwudziestego szóstego czerwca Theta wprowadzi funkcję Elite Plus Booster dla użytkowników węzłów krawędziowych, obejmując zwiększone zarobki T-Fuel w oparciu o wykorzystywanie G P U i zastawione tokeny T-Fuel. Pytanie jest, czy waszym zdaniem token Theta ma szansę na jeszcze większe wzrosty w następnych godzinach i dniach, czy raczej spodziewać się już odreagowania tego, co właśnie zobaczyliśmy? Oczywiście skomentujcie to, napiszcie, co na ten temat sądzicie. Oraichain nawiązuje współpracę z DAODAO, integrując się z Oraichain D E X. Po takiej informacji cena tokena Orachain zyskuje ponad cztery procent w jedenaście godzin, a na szerszym interwale widzimy, że od lutego ten token do Tethera zyskał już ponad sto dwadzieścia procent. Znowu powstaje pytanie, czy to jest coś godnego uwagi, tego typu informacja. Wydaje mi się, że takich akurat informacji może być sporo na rynku i niekoniecznie to musi wpłynąć długoterminowo na wycenę konkretnie Orachain. A kolejna informacja dotyczy tokena B N B i jego potencjalnych ruchów cenowych po hard forku B N B Greenfield, który ma odbyć się już w okolicach dwudziestego dziewiątego kwietnia około godziny siódmej rano. Jak czytamy, nadchodzący hard fork nie wpłynie na saldo konta w Greenfield. Możemy spodziewać się kilku technicznych ulepszeń, jak na przykład usprawnienie uwierzytelniania poza łańcuchem na Greenfield. Jest to potencjalnie dobra informacja. Zatem pytanie, czy społeczność będzie tu dodatkowo rozgrywać do dwudziestego dziewiątego kwietnia wzrosty tokena B N B. dwudziestego dziewiątego kwietnia już za około dwadzieścia dwa dni, więc pytanie, czy tutaj taka trzecia fala wzrostowa, bo mieliśmy już dwie fale wzrostowe, się pojawi. Zwróćcie uwagę, pierwsza fala to było pięćdziesiąt procent w trzydzieści dni odreagowania tych wcześniejszych spadków. Kolejna fala również po odreagowaniu spadków też pięćdziesiąt procent, a zatem może warto byłoby ustawić właśnie na token B N B do Bitcoina taką linię trendu wzrostowego i jeżeli cena tokena B N B by dobiła do tej linii trendu, to otrzymalibyśmy alert, właśnie taki alert utworzyłem, a dodatkowo, e, mogę stworzyć automatyzację, która zakupi token B N B w momencie, gdy ten przetnie właśnie tę linię trendu i taką automatyzację również właśnie stworzyłem. W związku z tym, gdy B N B dobije do tej linii trendu, to moja automatyzacja, czyli taki automat handlowy na MaxData App właśnie dokona zakupu, a potem będzie starać się odsprzedać, wykorzystując do tego take profit kroczący. I oczywiście dajcie znać, jak wy to wszystko rozgrywacie, czy uważacie, że Bitcoin będzie jeszcze trzymać swoją cenę lub rosnąć, albo jesteście zdania, że warto już zbierać zyski. Ja wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.